Korwin-Mikke, który zgodził się do nas przyjechać, by przedstawić właściwie nam, co myśli na temat polskiej sytuacji politycznej oraz ekonomicznej. To jest taka kwestia kluczowa dla nas, dla studentów. Po prostu chcemy nadać debacie politycznej w Polsce, nadać powiedzmy, albo próbować nadawać jej nowy ton, że tak powiem, podnosić tą elitę polityczną na wyższy poziom, żeby po prostu dyskusja, jaka jest, też w Sejmie, czy też gdzie indziej, żeby ona nabierała nowego charakteru, coraz lepszego, tego, czego od niej oczekujemy. Więc dlatego tutaj pan Korwin-Mikke jest naszym dzisiaj gościem.
O, to muszę powiedzieć, że jeżeli NZS chce podnieść debatę na wyższy poziom, to NZS staje się wrogiem publicznym numer jeden, bo czego nienawidzą socjaliści i w ogóle politycy, to jest jasnej, klarownej mowy, która obnaża prawdę. Bo w tej chwili pan Donald Tusk na przykład stara się jak może rozdmuchiwać sprawę Smoleńska. Słabo to już teraz zaczyna wygasać, prawda? Ale rozdmuchiwał to jak mógł od grudnia i stycznia. Takie oświadczenia wygłaszał, że raport MAK-u jest nie do przyjęcia i tak dalej. Chodziło o to, żeby ludzie zajmowali się Smoleńskiem, parytetami, homusiami, czym tam jeszcze w tej chwili, prawda, kibicami piłkarskimi, wszystkim, żeby się zajmowali, tylko nie właśnie gospodarką, tylko nie tym, gdzie idą nasze pieniądze. I my jesteśmy tą partią szczególnie znienawidzoną i niedopuszczaną z reguły do mediów, bo po prostu my się zajmujemy pieniędzmi. Jest takie stare powiedzenie, to jeszcze Jerzy Bernard Shaw mówił, że Kościół anglikański zniesie krytykę 9/10 swoich dogmatów, ale nie zniesie krytyki 1/10 swoich dochodów. Otóż my właśnie zajmujemy się krytyką dochodów rządu. To tyle tytułem wstępu. Jak panowie mają pytania, to bardzo proszę.
Jak to jest? Jak wyjdziemy na ulicę i zapytamy 10 przechodniów, to jestem przekonany, że 8 z nich powie, że w Polsce dzieje się źle, że nie jest najlepiej, że mało zarabiamy, a idą do wyborów, cały czas głosują na te same nazwiska, na te same twarze, tylko pod zmienionymi szyldami. Czemu tak jest?
Dlatego, że ludzie wierzą telewizji. Telewizja wywiera potężny wpływ i jeżeli telewizja przez teraz pół roku będzie wmawiała w ludzi, mają tylko wybór między PO, PiS-em, PO, PiS-em i tak dalej, być może SLD i PSL-em w drugiej kategorii, to ludzie po prostu nie będą dostrzegali, że to można zmienić. Bardzo wielu ludzi głosuje na PO tylko dlatego, że PiS nie doszedł do władzy i bardzo wielu ludzi głosuje na PiS tylko dlatego, że PO nie doszedł do władzy. Prawda? I w ten sposób ci ludzie, którzy się podzielili na dwie grupy właśnie po to, że nic od siebie nie różni ideowo, no to osiągają sukces, bo są u żłoba. Przypominam, że nasza partia otwarcie mówi, że naszym celem nie jest zmiana świń przy korycie, że nie o to chodzi, żeby ministrem kultury na miejsce kogoś tam z PO został ktoś z UPR, WiP czy prawicy nowej prawicy. Tylko chodzi o to, żeby zlikwidować Ministerstwo Kultury. Czyli krótko mówiąc, żeby likwidować koryto, a nie zmieniać świnie. Zmiana świń nic nie daje. Koryto trzeba zlikwidować.
A jak pan widzi szansę na zmianę tej sytuacji dzięki nowym mediom? W internecie ma pan o wiele więcej zwolenników. To widać chociażby po różnych forach internetowych, wpisach, blogach. Jak pan widzi szansę?
No fakt, ja odkryłem ze zdumieniem, że ja mam więcej na przykład na Facebooku, więcej zwolenników niż Gazeta Wyborcza, co mnie zdumiało, szczerze mówiąc, bo myślałem, że Gazeta Wyborcza to takie medium, prawda, że tam ma ten... No prawda, pan Barack Obama ma milion, więc z nim nie podskoczę, ale to i naród trochę większy, także i stopień uinternetowienia też trochę większy. Także powtarzam, z chwilą, kiedy internet zacznie odgrywać rolę w wyborach, oczywiście wyniki będą inne, ale właśnie dlatego od roku trwają usiłowania, żeby nałożyć knebel na internet, no bo oni wiedzą, że jeżeli ludzie się dowiedzą, o co chodzi i będą mieli jasny obraz sytuacji, to przecież nie zagłosują na bandę czworga. No więc to, co się szykuje w tej chwili, to jest to, co nastąpiło właśnie w Chinach. W Chinach, kiedy rządziła ta banda czworga, no i potem ją obalono, zresztą panią Chiang Ching w ogóle skazano na karę śmierci. No i to wtedy coś się zmieniło i Chiny ruszyły do przodu z zupełnej nędzy. No my jesteśmy na o wiele wyższym poziomie, nie jesteśmy w zupełnej nędzy, powiedzmy sobie jasno. I możemy osiągać znacznie wyższy rozwój gospodarczy niż Chiny. Niestety te szanse są marnowane przez to, że no, różnice między tymi partiami są żadne, w związku z czym nic nowego się nie dzieje.
Jeszcze a propos internetu. Czy wierzy pan w to, że w ogóle możliwa jest cenzura internetu? Jest taka niepisana zasada, że jak czegoś w internecie zabrania, to jeszcze więcej kopii się tego pojawia. Może oni sobie, ta banda czworga, jak pan się nazywa, sobie strzelają w kolano, próbując blokować.
Proszę pana, ja panu powiem, no gdyby oni byli zdecydowani, prawda, gdyby bezpieka nie była podzielona, no to zrobili już dawno. Byłem niedawno, byłem parę lat temu w Arabii i miałem do czynienia z internetem cenzurowanym. To jest żaden problem ocenzurować internet. W mieście Jeddah stał sobie budynek 11-piętrowy, bez okien zresztą, dobrą klimatyzacją. Tam siedziała cenzura, kilkaset potężnych komputerów. Cenzurowano cały internet. Przy czym działało to dosyć sprawnie. Jak bolało mnie tam kolano, właśnie co w tej chwili też mnie dużo boli, bolało mnie kolano i chciałem sobie ściągnąć jakiś tam wizerunek kolana, to było pytanie, czy to nie jest w celach erotycznych, prawda? Więc na moment pojawiła się taka plansza, prosimy o uzasadnienie, po co panu to potrzebne. Odpisałem, że w celach medycznych i po 2 sekundach Pojawił mi się dostęp do dowolnej ilości stron pokazujących kolana, także ale to potem może działać. Jak w Chinach działa, przypuszczalnie. Dlaczego jeżeli działa w milionowych Chinach, to nie może działać w 400-milionowej Polsce? Problem polega na tym, że jak oni zaczną cenzurować internet, to dokładnie nie tak, jak człowiek sobie to wyobraża, dokładnie cenzurować pornografię. Nie, oni cenzurują zupełnie właśnie rozsądne wypowiedzi. I to jest niedopuszczalne. My, jeżeli mówimy o cenzurze, bo a wiadomo, że bardzo wielu ludzi mówi o cenzurze, to pierwsze nie w internecie, bo w internecie człowiek sobie dobrowolnie wchodzi na stronę. I tam w internecie nie powinno być cenzury w ogóle, a po drugie na pewno nie może to być cenzura treści, nie może być cenzura poglądów, nie może być cenzura faktów, bo to jest niedopuszczalne.